Marcin, jeszcze miałeś tutaj temat jeden.
Bo ja do tych osób bliskich chciałbym dorzucić jeszcze osoby spoza systemu, czyli na przykład przyjaciół, wiecie, kolegów, znajomych z pracy i tak dalej. No bo w jakimś sensie jesteśmy <laughs> teraz w takim dość trudnym okresie w ciągu roku. Zaczną się wszystkie wigilie firmowe, spotkania, wiecie, no mnóstwo okazji do.
Bardzo trudny czas dla osób zdrowiejących.
Jak tutaj możemy, nie wiem, zdiagnozować, że my trochę jesteśmy trochę wspierający w tym, że znowu jak go puszujemy, żeby przestał, to go jeszcze bardziej nakręcamy.
Punktem wyjścia jest ta rozmowa i rzeczywiście możemy spodziewać się tego, że ta osoba z problemem będzie temu zaprzeczała, a być może nawet obrazi się na nas.
Bo z jednej strony przyglądać się czemuś, czyjemuś popadaniu w chorobę i nie powiedzieć, no to trochę no takie stawianie kreski, jakoś przykładanie się do tego. Jeszcze można, wiecie, zaprosić do wspólnego stołu, tak?
A potem nad grobem płakać, że
Więc ja myślę, że warto ryzykować i mówić, ale właśnie w takim tonie, nie? Że nie wiem, znamy się długo, widzę pewne rzeczy, bardzo mnie to niepokoi, kurczę, jesteś ważną osobą dla mnie, może pójdź, sprawdź, popytaj.
o sobie. Ryzykiem wycięcia, tak? Bo nawet z tym ryzykiem wycięcia, że no koniec końców no zapłacę za to, ale...
Z tym się trzeba liczyć.
Jak jesteśmy pół godziny na imprezie, to jesteś już gdzieś w takim wymiarze, że po prostu kiedyś sobie gadaliśmy, a teraz...
Można też to wyprzedzić i powiedzieć, że właściwie to trudno mi o tym mówić, ponieważ boję się, że źle na to zareagujesz,
Chwila, moment i ciebie nie ma.
Okej.
prawda? Ale mam takie i takie spostrzeżenia.
Misja na Marsa.